I jak wejdziesz do Carrefoura we Francji, to człowiek dostanie oczopląsu. Nie od cen, tylko od serów. Tam jest taki wybór, że normalnie nie wiesz, czy robisz zakupy, czy zdajesz egzamin z geografii Francji. Bo w Polsce co? Gouda, edamski, może oscypek na święta i koniec. A we Francji idziesz alejką i masz camembert, brie, roquefort, comté, reblochon, saint-nectaire. Ja nawet połowy tych nazw nie umiem poprawnie wymówić, a co dopiero zdecydować, który wziąć do koszyka. I to nie jest tak, że tam stoją trzy serki na krzyż. Nie, tam jest cała ściana. Pół kilometra nabiału. Normalnie człowiek ma wrażenie, że wylądował w muzeum sera i każdy ser ma swoją historię, tradycję, nazwę w dialekcie, a u nas najwyżej pani w sklepie powie: panie, ten żółty to lepszy, bo się mniej łamie przy krojeniu. No i powiedzcie mi, jak tu nie mieć kompleksów? Francuz idzie do Carrefoura i zastanawia się, czy dziś pasuje mu ser z dziurami, czy może śmierdzący jak mokre skarpety po meczu. A Polak: wezmę goudę, bo w promocji. Ale nie ma co narzekać, może jeszcze doczekamy czasów, że w naszych gazetkach będzie rubryka Sery świata, teraz tylko u nas w supercenie. A wy, moi drodzy, jakie sery lubicie najbardziej? Team klasyczna gouda, a może ktoś z was już się odważył na taki, co pachnie jak dworzec PKP w sierpniu.